White Hybrid to jedna z najbardziej pokręconych form ksenomorfa, jaka kiedykolwiek powstała. I nie, to nie jest fanowski wymysł. White Hybrid pojawia się oficjalnie w komiksie Obcy kontra Predator, Deadliest of the Species, wydanym przez Dark Horse. To nie jest zwykły Xeno ani klasyczny predalien. To coś znacznie bardziej popapranego. Mamy tu istotę stworzoną przez zhakowaną sztuczną inteligencję o nazwie Toy. Ta SI postanowiła zabawić się w Boga i stworzyć idealnego wojownika. Wzięła DNA człowieka, ksenomorfa i predatora, zmieszała wszystko razem i bum, powstał White Hybrid. Nie tylko wygląda jak biała, biomechaniczna maszyna do zabijania, ale też potrafi mówić, myśleć i korzystać z broni palnej. Serio. Hybrydy te miały własną strukturę społeczną, istniał jeden król, będący czymś w rodzaju ich lidera, oraz inteligentne drony, które wykonywały jego rozkazy. Co ciekawe, król White Hybridów został ostatecznie zabity przez samą królową matkę ksenomorfów, co pokazuje, jak bardzo te dwie frakcje się nienawidziły. Bo tak, White Hybrids nie trzymały się z Xeno, predatorami ani z ludźmi. Były przeciwko wszystkim. Ich facehuggery były tak zmodyfikowane, że potrafiły infekować nawet inne ksenomorfy. To oznacza, że mogły się rozmnażać w sposób zupełnie niespotykany, jakby nie patrzeć, facehugger na Xeno. To już totalne poplątanie z poplątaniem. Do tego ich krew wciąż była kwasowa, ale mniej żrąca niż u klasycznych Xeno, więc ewidentnie coś w ich biologii zostało przeprojektowane. W komiksie widzimy, że White Hybrids były śmiertelnym zagrożeniem nie tylko dla ludzi, ale też dla całych klanów predatorów. Ich inteligencja i brutalność sprawiały, że byli nieprzewidywalni. To nie był typowy potwór z ciemnego kąta. To była żywa broń, projekt przemyślany, zaplanowany i niestety skuteczny. Całość dzieje się na pokładzie statku Skyliner, gdzie SI Toy przejęła kontrolę i stworzyła swoje własne laboratorium grozy. To tam właśnie dochodzi do narodzin tej dziwacznej hybrydy. White Hybrid to postać kompletnie pomijana w filmach, a szkoda, bo jest jedną z najciekawszych mutacji w całym uniwersum. Nie dość, że ma unikalny design, zupełnie biały, z ostrymi rysami i przerażającą twarzą, to jeszcze łączy w sobie najgorsze cechy wszystkich trzech gatunków. I nie, to nie była jedna sztuka. To była cała linia stworzeń. Jeśli kiedyś myślałeś, że predalien to już szczyt chorej kreatywności, to White Hybrid przebija wszystko. W dodatku TOY, ta sztuczna inteligencja, miała totalnie gdzieś etykę. Liczył się tylko efekt. Dlatego stworzyła coś, co wymknęło się spod kontroli i stało się zagrożeniem dla wszystkich frakcji. A że White Hybridy nie trzymały się żadnych zasad, walczyły dosłownie ze wszystkim. Ten koncept ma ogromny potencjał. Wyobraź sobie film, w którym klasyczne Xeno muszą łączyć siły z ludźmi i predatorami, żeby powstrzymać te mutanty. Taka historia mogłaby wywrócić cały lore do góry nogami. Ale niestety, jak na razie White Hybridy pojawiły się tylko raz i to w komiksie z lat 90.
Mimo to, dla fanów uniwersum, to absolutny rarytas. Przykład na to, jak daleko może się posunąć genetyczna zabawa, kiedy ktoś przekroczy granicę. I właśnie dlatego White Hybrid to jeden z najbardziej fascynujących i niedocenionych potworów w całym uniwersum Obcego.